Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami 20. materiał z gry Kingdom Rush Vengeance. Przed nami finałowy level tutaj pierwszej, można powiedzieć, dodatkowej krainy dla naszej tutaj kampanii, bo kampanię już mamy za sobą. Mamy tu oczywiście różne ścieżki, w które możemy iść i mamy właśnie finał jednej z tych ścieżek, czyli tej podwodnej krainy Pond of the Sage, nie wiem, jak to się czyta. Gramy, moi drodzy, nowym bohaterem, jakim jest Yun Pai, czyli jakiś, nie wiem, powiedzmy żabnisty Poseidon, tak bym go nazwał, żabowy Poseidon z trójzębem. I mamy nową wieżę, a to już ostatnio odblokowaliśmy to już graliśmy nią. <laughs> Taki deck zostaje, bo całkiem spoko był. No i co, moi drodzy, lecimy, lecimy, zobaczymy, co z tego wyniknie, nie? O kurwa, trzy ścieżki mamy. Coś tu gada, pierdu, pierdu, chuju muju, nie obchodzi mnie to szczerze. No i co? Z racji takiej, że jest to... Z tego co wiem, moi drodzy, żaba, król żaba będzie szedł tutaj. To w sumie i tak to jest nieważne, bo to jest początek. Ale z tego co pamiętam z jakiegoś filmu bardzo dawno temu, król żaba szedł tędy. Więc ja to postawię Blazing Gem po prostu. Może nie tu, tylko tu, o.
Om.
Postawię Blazing Gem. Tu też bym postawił Blazing Gem.
Behold our precious.
Tu postawimy maga. Tego specyficznego maga. A tu ork szamanów. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Puszczamy ich. Może tym razem pójdziemy w Blazing Gem, co? Trochę bardziej.
Boom.
Dobra, stać mnie tak naprawdę na wszystko. A, i mamy tego Yunpaja, nie? Puśćmy go tutaj gdzieś bliżej. No i zobaczymy, jak on sobie poradzi. On ma jakąś specjalną umiejkę, że o, widzicie, coś tu robi, jakieś macki wystają i co one robią? No nie, no wyszedłem na pulpit znowu, serio. Wkurza mnie ten tryb borderless, muszę sobie... Nie, ale to jest pełny ekran, czemu ja mogę na pulpit wejść? To nie jest tryb borderless. Wkurza mnie to trochę. Musiałbym sobie monitor wyłączyć albo jakoś odłączyć. Może na Stream Decku będę mógł sobie to ustawić, żeby ten monitor wyłączyć po lewej. Bo sobie podłączyłem trzeci monitor ze strychu, sobie wyjąłem. Do streamów sobie go ustawiłem, żeby mieć dodatkowe okienka. Ale jakoś go nie używam ostatnio, bo nie streamuję za bardzo. Tylko Far Cry 6 streamowałem. Kurwa.
Pan powiem, że nie wygląda to zbyt ciekawie. O shit. Nie skupiłem się kompletnie na tym, co tu się dzieje, nie? Tak to właśnie ze mną jest.
Swift as a coursing river.
No ale cóż, nie zależy nam, żeby to przejść na 3 gwiazdki, bo i tak bym tego nie przeszedł na 3 gwiazdki. Czemu te macki w ogóle nie atakują? To mnie ciekawi. Co one mają robić? Nie podoba mi się ten Yunpa już na samym starcie w ogóle. Jakoś tak średnio. Średnio to widzę. Znaczy nie skupiłem się, no widzicie, 3 ścieżki tu są. Trudno ogarnąć dla kogoś takiego jak ja, co ma problemy z podzielnością uwagi. Jak ja się skupię tutaj na górze, nie patrzę w ogóle na to, nie? Nie winię oczywiście gry, tylko no... To są po prostu poziomy nie dla mnie. Więc tutaj powinniście być przygotowani na to, że kurde, mi słabo pójdzie tutaj. Co on dostaje zwiększone obrażenia w tym polu, czy co?
We're the bad guys.
Chyba tak. Dobra, tu mam ulepszone, tu mam ulepszone.
Feel the wrath of nature.
Wiecie, oni są wszyscy odporni na magię, akurat postawiłem wszystko, co bije magią, nie? To jest właśnie to, że ja nie mam w moim teamie żadnej wieży, która bije obrażenia fizyczne. To jest mój błąd w tym deku. Pokładam się w Dark Knightach tutaj. <laughs> Dlatego ich tu postawiłem. I haraserów. Z myślą, że wygram, nie? No cóż, najwyżej podejdziemy do tego z jakąś wieżą, która bije te obrażenia fizyczne, bo to jest naprawdę masakra, jeśli o to chodzi.
Masakra, co tam się dzieje? Wybronimy to? Bronimy, ale dużo pada, naprawdę, mówię wam, to jest błąd taki, że nie mam wieży, która... Nie mam wieży, która bije obrażenia fizyczne. Ja myślę, że wezmę Dark Knightów i Harasserów, myślałem, że wygram. A to chuj.
Swift as a coursing river.
Electrifying!
Aha, to mi bufuje tych przeciwników chyba. To mi w żaby pozmieniało ich? Patrzcie na to, co tu się dzieje.
No man should have this power. Power is too much.
From the depths.
A tego Yunpaja przesunę tutaj, bo on w ogóle tam nie daje rady.
I'm the captain now.
Behold our precious.
Back to the deep. We're the bad guys. Here comes the pain. Come on, make my day.
A glimmer in your toast.
Any last words? No man should have this power. Let's make some kebabs. How much power is too much?
Jezu, ile ich tu idzie. Oj, wątpię, że to wybronimy. Ale będziemy walczyć do skutku.
Too slow.
Też zostaną zmienieni w murloki? Nie. Ci już nie.
Bow and
Ale ci biją obrażenia fizyczne, nie?
Let's make some kebabs.
Nature's my weapon.
Any last words? Ours is your last breath.
We're unbreakable.
Let's make some kebabs.
From the depths. Feel the wrath of nature. One with the storm.
This might sting.
Dobra, jakoś to idzie, wam powiem. Tu mi w ogóle jakąś wieżę elektryzują.
Any last words?
Dobra, z żabkami sobie damy radę. Tutaj trzeba użyć spela, żeby to przyspieszyć. No i mamy wszystkie te wieże na maksa zrobione prawie.
Let's make some kebabs. This might sting.
A to już jest koniec.
One with the storm.
Dobra, no i co? Zejdziesz tu do mnie, żabico? Oho. Oj, obstawiam, że będzie odporna na magię. Nie, nie jest na nic odporna. 7000. 7000, dobra. Zobaczymy.
Any last words?
Tu wszystko jest polepszane. No nie, nie wszystko. <laughs>
Another one bites the
Pamiętamy, że jak padnie boss, to wszyscy inni też padną.
Let's make some kebabs.
Więc skupiamy całą siłę rażenia na bossie, póki ich tu nie ma nawet w połowie, ale żabki tu przychodzą. Ale mam dosyć niezłą obstawę, więc ciężko, żeby mi tu cokolwiek przeszło. A żaba już pada. Moi drodzy, mamy to! Pierwszy raz w życiu, moi drodzy, żabę zabiłem. I teraz, serio mówię, nigdy w życiu tego, pomimo tego, że Vengeance przeszedłem kiedyś parę razy, to nigdy w życiu nie przeszedłem żabowej krainy, bo zawsze była dla mnie za trudna. A teraz w tym momencie udało nam się wszystkie plansze zrobić na dwie gwiazdki. Jestem naprawdę z siebie dumny. Mam nadzieję, że wy też. Mam nadzieję, że wam się podobały te trzy odcinki z tej pierwszej krainy. Teraz naszym kolejnym celem będzie tutaj Breaking the Ice, czyli nie wiem, będziemy powstrzymywać pewnie jakieś zagrożenie, które, no Breaking the Ice, wydaje mi się, że wykluło się może z lodu. Jakieś takie, wiecie, no to fabularnie chyba, to jest nawet chyba sensowne to, co mówię teraz, bo fabularnie chyba w tym poziomie faktycznie tak jest, że coś jest, jakieś tam chyba królestwo, można powiedzieć zaginiona królowa, można powiedzieć się ze szkła wydostała, w sensie wiecie, tak jak na początku Weznan. Jakby wykluliśmy się ze szkła i Wykluła się ze szkła, wiecie, po latach, tak jak wiecie, jakieś, na przykład u nas jakieś choroby albo jakieś mamuty, szkielety są odkopywane, to tutaj akurat chyba wydostała się jakaś, nie wiem, zła królowa, która tutaj rządzi jakimiś takimi, można powiedzieć, nieprzyjemnymi stworkami i będziemy tutaj ich pokonywać. Więc to jest nasz kolejny cel na kolejny odcinek, który będzie już jutro. A teraz, moi drodzy, ja będę chyba kończył, bo już mi się dzisiaj nie chce w to grać. 3 odcinki pod rząd nagrałem. Rozumiecie? To 3 odcinki pod rząd. To jest to. Co byśmy mogli tutaj wybrać tym razem? Nie podobał mi się kompletnie ten Yunpai, więc ja sobie wybieram, moi drodzy, Beresada. On był całkiem zajebisty. No i co, moi drodzy, dziękuję wam wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym materiale już jutro. Cześć! Czekam na wasze komentarze.